Witam z dna Oceanu Spokojnego, a dziś fenek pustynny, czyli jeszcze lis, ale jego pozycja w rodzaju lis jest mocno kwestionowana. Jest to najmniejszy ze wszystkich psowatych, mniejszy od chihuahy, mniejszy od pomeraniana, mniejszy od wszystkich ras psów, waży tak kilogram dwa, no. Ale ma on jedne z największych uszu względem swojego ciała wśród zwierząt. Uszy mają dziesięć centymetrów długości, a ich ciało około trzystu pięciu plus ogon dwadzieścia ileś, a więc dużą część zajmują uszy. Ale po co im takie wielkie uszy? Czemu są tak małe? I kilka innych ciekawostek o fenkach w dzisiejszym odcinku. Fenek żyje na wielu pustyniach północnej Afryki, no głównie na Saharze oczywiście. O, tak zamieszkuje teren od Maroka po Półwysep Synaj. Jest aktywny głównie o świcie i zmierzchu, gdyż w dzień jest tam strasznie gorąco, temperatura sięga nawet sześćdziesięciu stopni Celsjusza, a w nocy jest z kolei zimno, nawet minus cztery stopnie Celsjusza, a fenek już poniżej dwudziestu stopni Celsjusza zaczyna się trząść z zimna, a więc woli on świt i zmierzch, gdzie temperatura jest po prostu optymalna dla niego. A pocą się dopiero przy temperaturze ciała czterdzieści jeden stopni. Żyje on w dużych norach, które własnoręcznie wykopuje, mogą one nawet osiągać powierzchnię stu dwudziestu metrów kwadratowych. Z wieloma komorami, z różnymi konkretnymi funkcjami, też z wieloma wejściami, wyjściami. No, jeżeli piasek jest trochę gorszej jakości, to te nory są mniej skomplikowane, ale jeżeli się uda, mogą być naprawdę imponujące, ponieważ fenki nie kopią ich same, tylko w grupach rodzinnych, nawet osiągających dziesięć osobników. Co prawda nie wiemy dokładnie, jak to wygląda w dziczy, głównie z niewoli znamy ich zachowania społeczne, ale wiemy, że fenki łączą się w monogamiczne pary do końca swojego życia i po urodzeniu dzieci, dzieci te mogą zostać w norze praktycznie jak długo chcą. Nawet kiedy pojawią już się dzieci z przyszłorocznych miotów, młode fenki nie są wyganiane ze swoich domów. Różnią się trochę od lisów, między innymi mają mniej chromosomów niż inni przedstawiciele lisów. Nie mają one gruczołów zapachowych przy odbycie, tak jak wiele zwierząt drapieżnych, ale mają gruczoły zapachowe na końcu ogona, które wydzielają nieprzyjemny odór w momentach stresowych, który ma odstraszyć napastnika.
Poza tym oczywiście od lisów różnią się stadnym trybem życia, gdzie żaden inny lis takiego trybu życia nie przyjmuje. Na co polują one w ten świt i zmierzch? No, głównie na owady, gryzonie, jaszczurki, węże, małe ptaki czy różne jaja, ale także jedzą one owoce, na przykład daktyle i bulwy różnych roślin, szczególnie jeśli dokopią się do nich w swoich norach. Żyją raczej tam, gdzie nie ma dostępu do bieżącej czystej wody, a więc całą wodę potrzebną im do życia pobierają ze swojego pokarmu. Oczywiście, jeżeli zdarzy im się okazja napić wody, to to zrobią i będą piły, aż się ich brzuch nie wypełni wodą, ale są one gotowe na życie bez wody, takiej bieżącej tak naprawdę. Ich nerki są też bardzo wydajne i wydalają one mało moczu, aby jak najwięcej tej wody zachować. W ich norach również zbiera się poranna rosa, którą mogą zlizać, aby również suplementować sobie jakąś tą wodę. No ale po co im takie wielkie uszy? No po to, by lepiej słyszeć. Jak się można domyśleć, swoje ofiary ze znacznych odległości nawet są w stanie je usłyszeć, jak się ruszają pod piaskiem. Ale te uszy też służą im do termoregulacji. Mają one bardzo dużą powierzchnię względem wielkości całego fenka, a więc tracą one dużo ciepła przez te uszy. Dodatkowo tam jest dużo żył, które również ułatwiają tę wymianę cieplną. To nie jedyne oczywiście przystosowania do ciepłego klimatu. Również przez ten gorący klimat są takie małe. Im mniejsze zwierzę, tym ma również większą powierzchnię swojego ciała względem swojej objętości. Dlatego lis fenek mieszka na pustyni, a lis rudy trochę bardziej na północ, lis polarny, pomimo że jest mniejszy od rudego, jeszcze bardziej na północ, ale u lisa polarnego widzimy dużo mniejsze uszy na przykład. I to też się dzieje z innymi zwierzętami. Mamuty były większe od słoni, niedźwiedź polarny jest większy od niedźwiedzia brunatnego i tak dalej, i tak dalej. To jest reguła, wiadomo, nie zawsze jest prawdziwa, ale raczej mniejsze będzie zwierzę w ciepłym klimacie niż jego bliski krewny w zimnym klimacie. No i te uszy właśnie zwiększają dodatkowo ten stosunek, żeby on był jak największy, żeby jak najwięcej tracić tego ciepła. Również na ich łapach mają gęsto porośnięte je futrem, aby izolować się od gorącego piasku lub chłodnego w nocy, bo muszą się jakoś ogrzewać w nocy, a więc jakby Rodzinnie się wtulają i siedzą w tych swoich norach i tak utrzymują się przy życiu. Również ich futro jest takiego koloru, który odbija jak najwięcej światła, jednocześnie zachowując jakiś kamuflaż dla nich, ponieważ poluje na nie kilka zwierząt, głównie puchacz mleczny tak zwany lub szakale. Rozmnażają się pomiędzy styczniem a kwietniem, z reguły tylko raz do roku. Kopulacja może trwać nawet prawie trzy godziny, po czym ciąża trwa około dwóch miesięcy. Rodzą się od jednego do czterech szczeniąt, które otworzą dni po ośmiu do jedenastu dniach. Będą karmione mlekiem aż do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu dni, po czym po dziewięciu miesiącach zostaną dojrzałe płciowo. Najstarszy fenek w niewoli miał czternaście lat. Są one chronione w wielu krajach, w których występują. Są też zwierzęciem narodowym Algierii. Względnie często padają ofiarą ludzi, aby zrobić z ich futer jakieś akcesoria lub przechwycić je i sprzedać jako zwierzęta domowe, co jest legalne w wielu krajach. W sensie legalne jest posiadanie fenka, czy to w Polsce, czy w Stanach, czy gdzieś, ale oczywiście branie ich z dziczy i sprzedawanie jest nielegalne. Można posiadać fenki, które zostały rozmnożone w niewoli. Co prawda, może i wydają one się fajne, ale są one dość trudne do utrzymania w dobrych warunkach w domu, a więc proponuję rozwagę, jeżeli <laughs> byście się zastanawiali nad takim zwierzęciem domowym. No, wydają one kilka nietypowych dźwięków. I co? Chyba tyle, jeśli chodzi o fenka pustynnego. Nadal nie wiemy o nim zbyt wiele. Jest to trochę tajemnicze, małe zwierzę. I no cóż, do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Oby, oby.